Ja wam powiem. Czasami można odnieść wrażenie, że zdaniem polityków obywatele są obdarzeni amnezją. Że nie pamiętają tego, co dany wybraniec mówił albo robił kilka lat temu. A nawet udają, że to, co opowiadali przed tygodniem, to nie oni, tylko wredny awatar albo hologram. Nie będę przywoływał owych znawców ludzkiej psychiki. Każdy ich zna i może w każdej chwili w internecie znaleźć przykłady, mówiąc delikatnie, mijania się z prawdą pań i panów ze sceny politycznej. Jednak nie mogę od tak przejść obojętnie od pewnych zdarzeń. Właściwie to mamy już kampanię wyborczą. Co prawda jeszcze z półtora roku do elekcji, ale widać wyraźnie, że jak to mawiano onegdaj, konie poszły po betonie. Włączam każdego dnia telewizor i słyszę, czego to nie dokonali różnej maści przedstawiciele opozycji. Właśnie się dowiedziałem od pewnego polityka, z łaskawości mi przypisanej przemilczę jego nazwisko, że sprawcą umiejscowienia w Polsce dowództwa piątego Korpusu Armii Amerykańskiej jest Platforma Obywatelska. Tak, bo to już Donald Tusk o tym rozmawiał, jak był premierem. Ale tego nie ujawniano, no bo wiadomo, wróg czuwa. W ubiegłym tygodniu zaś pewien pan oświadczył, że niezależność od rosyjskiego gazu zawdzięczamy P S L-owi i Waldemarowi Pawlakowi. Serio, pan z tak głęboką egzaltacją to uczynił, że siedzących obok polityków Zjednoczonej Prawicy i prowadzącego program dziennikarza aż zamurowało. Oni mieli. Naprawdę, oni tak to wszystko na poważnie. Dwa tygodnie temu cały świat usłyszał, że niejaki Tusk Donald był zaciekłym wrogiem kanclerz Niemiec Angeli M. Rzekł to ów Donald na spotkaniu z wrocławskimi studentami, którzy parsknęli śmiechem na taką deklarację. Zareagował na to mówca. Dlaczego się śmiejecie? Odpowiedziało mu jeno echo. Mogłem być złośliwy i za Gogolem rzec. Z czego się śmiejecie? Z siebie się śmiejecie. Miesiąc temu można było usłyszeć, że ten cały przekop przez Mierzeję Wiślaną to już Batory chciał zrobić. I żadna to zasługa rządu Prawa i Sprawiedliwości. Po prostu ukradli pomysł króla Stefana. Wielka mimecyja. Kilka miesięcy temu wszyscy wreszcie dowiedzieli się prawdy. pięćset plus to zasługa Ewy Kopacz. To ona wymyśliła ten program i w szufladach rządowych zostawiła całe ustawodawstwo. A Beata Szydło przyszła i zabrała to dzieło życia premier E K.
Z rok temu odkryto, iż to Platforma Obywatelska rozpoczęła walkę z mafiami vatowskimi. To oni przygotowali instrumenty prawne, a PiS przyszedł na gotowe. I żaden to ich sukces. A mafie paliwowe? To my na granicy żeśmy stali i te cysterny kontrolowali. Każdy to może zaświadczyć. To wtedy stworzyliśmy szybkie brygady mobilne pod patronatem duetu Joński-Szczerba. A tunel w Świnoujściu? To my kopali. Gazoport w tymże Świnoujściu tymi rękami my zbudowali. Nie żaden tam Kaczyński i spółka. My dniami i nocami te śrubki przekręcali. Centralny port komunikacyjny też myśmy wymyślili. Tylko Rafał się rozpędził z tym Berlinem i się trochę posypało i trzeba teraz lokalizację zmienić. Ale koncepcja jest słuszna. A trzynasta i czternasta emerytura? To my z pułkownikiem Mazgułą to opracowali. Dla nich ta trzynasta, a my mieliśmy wziąć tą czternastą. A wyprawka szkolna trzysta plus? To Roman nam podpowiedział. To już było po tej akcji do wora, a wór do jeziora. Łączenie Orlenu z Lotosem to też nasze. Rusek się tylko wypiął i Lotosu nie chciał przejąć. Błędem tylko było nie wrzucić mu w pakiecie Orlenu. Może wtedy by wziął. Ale pomysł nasz. I cały ten Obajtek to teraz jedynie piankę spija. Życie jest okrutne. A czołgi? To przecież Bronek napocił się u tego Obamy z tym bigosem i ochroną dla niewiernych żon, że się w końcu Jankesi dali przekonać. I dla świętego spokoju te Abramsy sprzedali. No i te samoloty. To też musimy zawdzięczać Bronkowi. To on przekonał Amerykanów, że polski pilot to nawet na bramie do, od stodoły poleci. To tylko kilka z naszych wielkich sukcesów, a jest ich całe morze, i góry, i jeziora. Wszystko to nasza zasługa. My to tymi rękami. Nie haratanie w gałę, ale codzienny trud i znój. Wykuwaliśmy los dla całych pokoleń. Zaraz do diabła. To nie ta kartka. A, o tak ma być. Co wy się burzycie? Przecież w końcu robotnik szynki nie je. Także was to nie dotyczy. Ja wam powiem, że ja, robotnik, miałem przed wojną dwie koszule, a wy na pewno macie teraz po pięć sześć koszul co najmniej, więc jest postęp. Czy nie ma postępu? Władysław Gomułka do robotników na Żeraniu w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym.